Szalom. Przedostatnią literą alfabetu hebrajskiego jest litera Shin albo Sin. Od tej litery rozpoczyna się między innymi bardzo ważne słowo w języku hebrajskim, słowo szalom. Szalom, które będziemy tłumaczyli najczęściej jako pokój. Chociaż ten rdzeń słowa, od którego pochodzi szalom, będzie oznaczał nie tylko pokój w znaczeniu brak wojny czy brak konfliktu w takim sensie bardzo powierzchownym, ale szalom jako coś o wiele lepszego w zamian, to znaczy szalom jako kompletność, jako integralność, jako całość. I taki będzie sens najgłębszy tego słowa szalom. Zobaczmy w Księdze Jozuego w rozdziale 8, kiedy to zbudowano na cześć Pana ołtarz. Jozue zbudował. Powiedziane jest o tym ołtarzu, że został zbudowany z kamieni nieociosanych, których nie obrabiało żelazo. I na nim złożono Panu ofiary uwielbienia i biesiadne. I te kamienie nieociosane są nazwane po hebrajsku awanim szalemot, czyli kamienie, które mają tę integralność, ten pokój w sobie, właśnie jako nieociosane, niedotykane, nienaruszone kamienie, tak można powiedzieć. W księdze Hioba z kolei mędrzec Hiob tak będzie mówił również o swoich stadach. Powie: ujrzysz twój namiot spokojny, mieszkanie zastaniesz bez braków. Księga Hioba, rozdział 5, werset 24. Ujrzysz twój namiot spokojny, czyli twój namiot będzie miał cechę szalom. Szalom, czyli będzie integralny, ponieważ będzie bez braków. Wszystkie owce, wszystko, co powinno w nim być, wokół tego namiotu będzie. Ten namiot będzie szalom, czyli spokojny i bez braków. Również o takiej integralności będzie mowa w kontekście wojennym, kiedy to w drugiej księdze Samuela w rozdziale 18 Dawid jako król będzie pytał tych, którzy przybywają z wojny, aby powiedzieli mu o jakie są skutki działań wojennych i zapyta tak król w rozdziale 18, werset 29, czy dobrze się wiedzie młodemu Absalomowi? Dawid pyta o swojego syna Absaloma i pyta, czy dobrze mu się wiedzie. Dosłownie tam jest powiedziane, czy on ma szalom, czy jest szalom dla mojego młodego syna Absaloma, czyli czy jest pewna integralność, pewna całość, nienaruszoność w kontekście akurat działań wojennych i osoby Absaloma. Podobnie później w pierwszej księdze królewskiej też będzie powiedziane o Salomonie, który wykończył świątynię i tak jest powiedziane, że składał Bogu ofiary przed Panem, ofiary kadzielne, odkąd wykończył świątynię, odkąd wprowadził szalom do świątyni. Szalom w znaczeniu integralności, całości, odkąd dzieło zostało skończone i kompletne. Takie więc będzie Taki sens głębszy rozumienia słowa szalom. I wiemy, że to słowo będzie też bardzo ważne w kontekście oczekiwań czy zapowiedzi mesjańskich, bo to prorok Izajasz w swoim słynnym tekście o Mesjaszu, który ma przyjść, rozdział 9, tak powie: albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany i tak dalej. Będzie nazwany przedziwny doradca, Bóg mocny, odwieczny Ojciec, Książę Pokoju, Sar Shalom, Książę Pokoju, a więc ten, który ma przynieść pokój na ziemię. I wiemy dobrze, że te zapowiedzi Księcia Pokoju wypełniły się w osobie naszego Pana Jezusa Chrystusa, tego, który w rozdziale 14 Ewangelii Janowej tak będzie mówił do swoich uczniów: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Oto Jezus przynosi prawdziwy pokój, prawdziwy szalom, czy grecką eirenę, ale jest to to samo, ten sam sens, pokój, integralność, całość, spokój, bezpieczeństwo. Później również święty Paweł powie o tym w liście do Efezjan, kiedy będzie mówił: On bowiem, Chrystus, jest naszym pokojem, On jest naszym szalom, On, który obie części ludzkości uczynił jednością, bo zburzył rozdzielający je mur wrogość. W swoim ciele zaprowadził pokój. A więc to, co było, to czemu brakowało integralności, całości, pewnej kompletności, ludzkość została pojednana, wprowadzony został szalom właśnie dzięki ofierze Jezusa Chrystusa. Czy później w liście do Kolosan w pierwszym rozdziale, również w słynnym hymnie, święty Paweł powie, że oto Chrystus, Bóg zechciał, aby w Chrystusie zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego pojednać wszystko ze sobą, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Oto ten prawdziwy szalom zaprowadzony jest na ziemi i w sercu człowieka dzięki krzyżowi, dzięki ofierze Jezusa Chrystusa, który jest naszym prawdziwym pokojem, który jest naszym prawdziwym szalom.